Ja nie wiem, co się dzieje, ludzie. Czemu jak ja nagrywam tak, o, tak, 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 to to mi później tak pokazuje. No ja nie wiem, ale tak ogólnie no to jest po to, żebyście napisali imię dla tej lalki, bo dostałam nową lalkę i ja kompletnie nie wiem, jak ma mieć na imię. Na razie ma imię Ola i zobaczymy, które imię będzie najwięcej. I które mi się najbardziej spodoba. No i żebym wiedziała, o co chodzi, jak będą wyłączone komentarze pod tym filmem, no to pod jakimś innym i żebym wiedziała, że jak jest pod innym filmem te imię, no to dajcie emotkę szminki. Albo chociaż jakiegoś lakieru do paznokci, no bo pasuje do niej. Ma takie sobie buty, które są no, takie. Taką ładną sukienkę mi się podoba. Taką właśnie realistyczną. Halo, ludzie, dobra. No taką fajną. Tutaj manerkę. Na ostrościu. No i ma taką twarz, ma takie trochę oczy. O, tam Ola jest taka. No, więc piszcie imiona dla niej. Dla niej. O, i ma takie włosy granatowe. Albo pod tym filmikiem, albo pod jakimś innym i pamiętajcie o emotce szminki. No, więc pa!